Hej, cześć, witajcie, z tej strony Shivo, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Minecrafta Rlcraft. I słuchajcie, pierwsza rzecz, dziękuję wam, kochani, bardzo serdecznie za to, że udało nam się osiągnąć próg 400 subskrypcji. Oczywiście coś postaram się ciekawego z tej okazji zaplanować, natomiast moje możliwości są ograniczone, chociaż teraz święta będę miał raczej więcej czasu. I teraz tak, prawdopodobnie dziwicie się, dlaczego jesteśmy w trochę innym miejscu. Czyżby nie nagrał odcinka, czy coś w tym stylu? Nie, poszedłem odnaleźć swoje przedmioty i jak zwykle się zgubiłem. I szukając miejsca bezpiecznego znalazłem tutaj taką chatkę, natomiast zaatakowały mnie syreny w dużej ilości. Natomiast syreny już teraz nie są jakimś specjalnym problemem dla nas, jakoś sobie z nimi radzimy. No i tutaj nawet zebrałem z nich w sumie dużo shiny scalesów, bo to było sporo syren. Pozbierałem tutaj jakieś rzeczy, które były nam w takim małym stateczku i mamy tutaj villagera i zatrzymałem się na chęci otwarcia tutaj tej skrzynki, więc zobaczymy, co w niej się znajduje. Mam nadzieję, że jakiś fajny lucik, który pozwoli mi wrócić do domu. Byłoby miło. Dobra, dużo ryb. Dużo ryb to oznacza dużo jedzenia, a dużo jedzenia oznacza w sumie spoko, bo tutaj jeszcze znalazłem fillet knife. I tak, jeżeli chodzi o wodę, to raczej nie będzie problemu, bo mamy kanister i przygotowałem sobie filtry. Problem jest z miejscem w ekwipunku. Niestety, no i z jedzeniem, bo jedzenie raczej rzeczywiście mogę filetować te ryby i one wtedy, wiadomo, robią się takie zdatne do zjedzenia, tak jak tutaj. Natomiast nie jest to takie najlepsze i nie mam tu craftingu, a mam crafting może przy sobie? Nie, oczywiście nie wziąłem, jak zwykle głupota nie boli podobno, tak? Dobrze. Czego ja tutaj nie potrzebuję, bo mam strasznie dużo jakichś jeszcze losowych rzeczy. Tutaj kamień. Mam kamień, ale mam kamienia chyba za mało, żeby zrobić piecyk, żeby to poprzepalać. Niestety, tego na przykład nie potrzebuję. Szkoda, że nie ma tutaj tego moda z... Teoretycznie za pomocą tego byłbym w stanie wrócić jakoś. Gdybym tylko znalazł się na mapie, a nie znajduje się na mapie. Tyle, że musi minąć noc, a to jest... No to jeszcze kawałek chyba trochę czasu może zająć, lekutko. Wezmę sobie te książki. Chyba się nie obrazi kolega. Książek nigdy za mało. No i co? Obraz mi jest zbędny. Naprawdę, jakby Rlcraft to jest ostatnie miejsce, które chciałbym dekorować sobie jakoś specjalnie, specyficznie dom.
Belt. Na belcie bym dostał jakieś chyba dwa dodatkowe sloty, z tego co mi się wydaje, natomiast nie mogę go nosić ze względu na Agility 4. Mam 6 poziomów. Czy ja mogę coś tu ulepszyć? Nie. Wolałbym poczekać na 8, żeby sobie odpalić żelazne itemy w gatheringu. No dobra, jakoś tutaj przetrwamy tą trudną, ciężką sytuację. Wyjrzyjmy na zewnątrz. Chociaż to bywa niebezpieczne. Kolega tutaj chyba o tym wie. Co to jest za mob? To jest właśnie ten, co walczyliśmy w poprzednim odcinku. O kurcze. Wodny potwór. Wodny potwór ostatnio mnie zone-shotował, więc ja tutaj raczej <laughs> wolałbym unikać kolegi. No i co? No i czekamy chyba do rana. Myślę, że tego już bym wam oszczędził, gdybym tylko zapamiętał sobie, jaki ja mam skrót klawiszowy na pauzę. <laughs> O, cholipcia. A może pamiętam? Chyba... Nie wiem, usłyszałem kroki, nie? Jakby takie pośpieszne kroki. Jakby ktoś z pośpiechu chciał uciec z domu i nagle słyszę bicie tego villagera. I chyba nasz przyjaciel, który nam tutaj towarzyszył, został no zamordowany. Tutaj przeglądałem sobie jakieś przedmioty, co by tutaj móc wykorzystać, co jest lepsze w ogóle. Zresztą Enhanced Knockback ma 8,5 attack damage'u. Natomiast tutaj w sumie jest spoko Iron Sword naprawdę. On też ma lekkiego knockbacka, co bardzo ułatwia walkę z przeciwnikami, bo no i całkiem niezły reach, więc to jest plus na pewno. Tutaj w ogóle Nausea Block, inflicts Nausea 2 on hit unless the foe is wearing helmet, ale jak to działa na mobach? Rozumiem, że na graczu by powodowało efekt takiego troszeczkę upojenia alkoholowego, natomiast tam tutaj bolt, ok, shift, high damage, long range, ale no nie mamy piórek, musimy wrócić do domu, jakoś znaleźć się w tym świecie. Mógłbym się cofnąć. I to wcale nie jest najgorszy pomysł. Natomiast najpierw trzeba przeżyć. Okej. Dobra, chyba możemy na spokojnie. No spokojnie, aż tak to nie. Nienawidzę tego przeciwnika. No nienawidzę po prostu. Nie da się go trafić.
Dobra, natomiast mam plan. Mam plan. Jak odzyskać moje przedmioty teraz? Dlaczego Rlcraft jest aż tak brutalny? Mamy tutaj kordy. I kordy, nie widzimy kordów za pomocą F3, ale jak masz kompas, to widzisz też koordynaty. Więc to nam bardzo, bardzo pomoże wrócić do domu z naszymi przedmiotami i się troszeczkę <laughs> zregenerować. Wow, no po prostu wow. Jak silny ja muszę mieć hełm, żeby to zadziałało? Nie mam pojęcia. Chodźmy po nasz tutaj kompasik. Dobra, i kompasik mamy tak. X, Z nam pokazuje. Tak więc tak. Mamy 2900 na minus 180, a to mamy 300 minus 556. 3000 minus 556. Czyli musimy iść w tą stronę i w tą stronę. Bardziej raczej w tą stronę. To jest 330. No dobra. Może dojdziemy na jednym głodzie. Mam nadzieję. Mógłbym wziąć zapasowe, ale już trudno się mówi. No i lecimy. Mniej więcej o 400 kratek w tamtą stronę. No to jest spory dystans, żebym pokonał. I tak myślałem, że troszeczkę za bardzo skręciłem, jak wracałem. No nie nagrało się to, bo uznałem, że nie będę wam pokazywał drogi do domu. To skąd mógłbym wiedzieć, że... Okej, jakieś ruinki. Myślę, że należy być ostrożnym. Zejście w dół. Kolejne. Tutaj Dregora jest bardzo, widzę, że skonstruowana na podstawie tego, co się dzieje pod ziemią, bo pod ziemią są tak ogromne po prostu połacie terenu, że no to robi wrażenie. No ale zbliżamy się do celu, jeszcze jest 200-300 kratek i będziemy w domu. Liczę tylko na to, że mnie nic nie urżnie po drodze. No właśnie. O, mogłem wziąć, zapomniałem o syrenach. Puszczaj.
No musimy odpuścić. Zapomniałem o syrenach. Zapomniałem, że to jest rzecz w ogóle. Dobra, odpuściły, ale problem jest w tym, że chyba nadal muszę iść w tą stronę. A one gdzieś tutaj mogą się kręcić. Dobrze mówię? Ile tam będzie? 300... 3, 2, 9, 4. To jesteśmy prawie w domu. Tylko proszę te syreny i smoki. Żadne smoki. <laughs> W ogóle smoków mało jest na całej mapie. Wziąłem podczas drogi wodnego smoka i go ominąłem szerokim łukiem. Dobrze, jesteśmy. Wcale nie było aż tak daleko. To niezła przygoda, powiem wam. Aby jak najmniej takich. Dobra. Tak, bezoar, to. Dobra, cały ekwipunek mamy na sobie. Gdzie jest nasz plecak? Plecak chyba zostawiłem na dole? Mi się wydaje? Tak, zostawiłem na dole. Więc nie jest najgorzej. Zjedzmy sobie to. Przyfiletowałbym te ryby, co tutaj są. Tutaj mam do filetowania, żeby mieć co przegryzać. No i co, chyba wszystko mam. Tak, wszystko mniej więcej mam. To wyrzucam, bo już mi jest zbędne. No i mniej więcej drogę do domu też pamiętam. Chociaż przynajmniej mam kompas. I pamiętam mniej więcej też koordynaty. 2900, tam 190 na minusie. No i lecimy w drogę powrotną. Naprawdę, ten wodny mob wcale nie jest taki silny. To jest jeden z takich bardziej, bym powiedział, frajerskich mobów. A takie problemy nam sprawia. Ten kurczę, ta kosa byłaby świetna, gdyby miała reach zwiększony. Tutaj chyba nawet wykopię to tylko dla expa. Chociaż mam miejsce na ten węgiel. Co ja narzekam. No i ogólnie pojawia się nowy problem. Nowy problem w postaci tego, że zaczyna się pora letnia. I pora letnia wiąże się z tym, że będzie nas przegrzewać. Przegrzewanie jest naprawdę, naprawdę nieprzyjemne ze względu na to, że będzie nam powodować hipotermię w stronę ognistą i będzie nam zadawać duże, duże obrażenia od tego, jeżeli nie zdobędziemy odpowiednich tutaj przedmiotów, które nas od tego uchronią, a one są dosyć rzadkie i można je zdobyć w większości przypadków tylko w dungeonach, więc tak, opcja jest albo idziemy do Battle Towera, który jest póki co tylko jeden na całej mapie, a przynajmniej w stronę, którą ja się udawałem. I znaleźliśmy już wioskę. Szybko poszło. Naprawdę szybko udało się tutaj dojść. Bo to jest ta sama, prawda? Tak, to jest ta sama. No i świetnie. To już sobie nawet przepalimy. Myślę, że w piecyku. Na spokojnie. No i kurczę, trochę lipa z tym walczeniem tutaj, no bo naprawdę mamy bardzo mało takich spotów do farmienia, więc będziemy musieli sobie tutaj radzić w otwartej tutaj przestrzeni. Chyba za często mówię tutaj. <laughs> Trochę przypał jednak. Dobra, możemy pójść tam zawsze, w każdej chwili, bo to jest miejsce, które mamy bardzo blisko siebie i wydaje się być spoko miejscówką, do której można by właśnie znaleźć jakieś fajne przedmioty. Nie chce mi się przenosić z tego tutaj pomieszczenia, bo wydaje mi się spoko, tyle że trochę ciaśniutko. Okej, wrzucamy sobie mięsko, niech się przepali. A my tutaj zrobimy sobie porządki. Porządki w ekwipunku. Więc tak, to wrzucę tu. Niech się to jakoś zsortuje. Tak samo wrzucę tutaj Rotten Flesh, który kolekcjonuję ze względu na to, że można go sprzedawać. Tutaj to wziąłem, to wziąłem. Tego raczej nie będę potrzebował tam, gdzie się udaje. Więc takie rzeczy jak ten hopper i tak dalej. Z żelaza mógłbym zrobić w sumie... Zbierałbym to żelazo na kowadło, bo wydaje mi się, że to będzie bardziej przydatne. Daj mi ten cooked fish. Ja sobie tutaj to zjem. I on daje mi 3 sztuki? Tak, 3 sztuki. Jakieś tutaj brońki też w sumie raczej do przepalenia. Papier, wełna do leczenia koniecznie. Te przedmioty. Nie jakoś specjalnie dużo. Ale kolejny, tego trzeba mieć zapas, bo po pierwsze to jest dobre, a po drugie przydatne. <laughs> Dobre i przydatne. Charcoal filtry wezmę i tak ze sobą. River fish. Jakieś plastry. Plaster jest spoko, bo nas szybko leczy. Respiration 3 książka. Miecz raczej do przepalenia. Tutaj prezenty, które są zabójcze. Chciałem zrobić bumerang żelazny na pewno. A jak się taki bumerang robi?
Gdzie ja to wrzuciłem? Tu mam w ekwipunku. Okej. Drewno i no to całkiem tanio. Jeżeli to się robi też w ten sposób żelazny. Czyli hyc, hyc, hyc i hyc. Tak. Ten sposób się robi i on wydaje się być bardzo silną bronią, więc czemu by z niej nie korzystać? Wszystkie jakieś takie poboczne rzeczy, jakaś dodatkowa brońka może być, kompasik, raczej wolałbym moją książkę, którą gdzieś tu muszę mieć. No chyba że ją straciłem już. <laughs> Całkiem zabawnie, że mówisz, bo akurat jej tutaj nie widzę. O, więc musiałem gdzieś się zapodziać, niestety. Okej, to można przepalić na żelazo w dużej liczbie, natomiast nadal chyba mamy tego żelaza trochę za mało. Lockpicki sobie zostawię, tego nie potrzebuję. Bezoar mam drugi. Ten akurat nic nie daje, jakiś flint knife. Okej. Dobra, i teraz, żeby to szybko zrzucić z tego miejsca, to ja sobie zrobię tak, że wrzucę to w te dwa sloty i po prostu przerzucę całą resztę. No niestety nie mamy jednej wielkiej skrzyni, żeby móc z tego korzystać, tak więc musimy się obyć. Złote jabłko też mi jest na razie zbędne, bo nie mam zamiaru jakoś specjalnie dużo hardkorowo walczyć. Może teraz sobie trochę wyjdę na dwór. Dobra, mamy na sobie, no i też mamy spore zapasy fajnych rzeczy w plecaku. No i przepalajmy to, co się da, czyli wezmę ten hopper i będę tam po prostu wrzucał. Liczę na to, że to się ładnie poprzepala. To chyba też się przepala w ogóle bezpośrednio na żelazo. A tu jest żelazo, więc odłóżmy to tu i gdzieś tu jeszcze miałem zużyty miecz. Tak, tu mam zużyty miecz, więc hyc. Wrzucę to tu i zobaczymy, czy się przepali. Jestem ciekaw, czy to się przepala na żelazo, czy nie. Problem jest z tym, że tutaj już nie ma villagerów i jesteśmy trochę skazani na siebie, więc chyba po prostu wezmę te skrzynki i będę z nimi chodził w ten sposób. Nie jest to najwygodniejsze, ale musimy się przenieść po prostu do drugiej wioski, ale to już między odcinkami zrobię. Nie, to dał mi nuggety. A ten miecz? Też dał mi nuggety. No to będzie na lockpicki, myślę. Czemu by nie? No i dobra, teraz już powinniśmy być mniej więcej w takim momencie, że powinny respić się moby. Ja i mój bumerang, który jest w ogóle... ma 7 obrażeń. To jest całkiem sporo. Ma więcej niż mój miecz.
Bo miecz ma 6. Tak, to ma 7. No dobrze. Szukamy mobów. Tam już widzę jakieś moby. Czemu by do nich nie podejść? Dobra, super. W ogóle villager był. Chyba biedny mieszkaniec wioski. Upolowany przez zombie. Widziałem tu creepera chyba. Nie no, super jest boomerang. Mega mi się podoba ta broń. Nie dość, że zasięgowa, to jeszcze nieźle bije. No i wraca, więc ma nieskończone ammo. W miarę nieskończone. Ale tu się szkielet za ten. Uuu. Shielding. On chyba nie daje dodatkowego expa, ale daje czasami przedmioty w postaci książek. Smelting. Smelting chyba jest spoko, bo od razu przepala nam... A tak, wszystkie rzeczy będą od razu przepalone. Nie wiem, czy to daje dodatkowego expa wtedy. Byłoby to interesujące. Ile my mamy w ogóle poziomów? Patrzcie, już sobie ładnie tutaj dobijamy powoli. A to tylko jakaś głupia walka na zewnątrz z mobami, które się respią. Jakiegoś tutaj blightowego bym chciał, tylko blightowe są bardzo, bardzo niebezpieczne. Ale dają tak dużo poziomów. Tutaj dwa duszki sobie grają w piłkę. Jest słodkie, jak one sobie tak grają. Tylko jak się wejdzie między nie, to dostanie się tą piłką chyba <laughs> po głowie, co nie jest aż takie super. Bardzo mało mobów, mam wrażenie. Zaraz pożałuję tego stwierdzenia zapewne, ale wolałbym tutaj, żeby trochę jeszcze powalczyć. Oho, są kolejne. O, nie wrócił do mnie mój bumerang. O kurde, dostałem headshota.
No i się zrespił. Wiedziałem. Oho, i lag, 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 lag. No nie, no. <laughs> Dobra, to jest żart. O, jeszcze się tu zrespiłem, no świetnie. No pięknie, nie, dobra. Myślę, że koniec odcinka. Że tutaj <laughs> podchodzimy pod koniec odcinka, bo ja pierdzielę, no przez lag serwera zginąć. No to już jest absurd. Podbiegł i mnie strzelił. W ogóle zombiak na strzała, no co jest? Naprawdę, naprawdę. Co za głupota. Ech, życie ciężkie jest. Tak jak mówią. Już się nie mogę doczekać, że będę miał pełny set. I ledwo co będzie mogło mnie w ogóle tutaj chwycić za szyję. Ale do tego jeszcze trochę. Okej, kolega w ogóle przeżył. Ze względu na to, że jest w wodzie. Oho, zaraz ja nie przeżyję. Proszę nie strzelaj. Dziękuję. A gdzie jest nagrobek? Chwila, co? Z minus 192? A tu? <laughs> Ciekawe. Dobra. A hełmik, zanim podejdę. Tutaj slot na bumerang, który tam leży. Się przydał. Dobra, trochę odzyskaliśmy. Multishot 2, czyli coś, co już niestety gdzieś tam mieliśmy. Więc tak mało przydatne. Mój bumerang by musiał odzyskać. Gdzieś tu musiał się zaczepić. No niestety, łatwo go też stracić. O, jest. Więc świetnie. No to myślę, że z takim tutaj zestawem sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że i tak sporo udało się ugrać. Taki krótszy, wiadomo, bo dwa odcinki dzisiaj. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za subskrypcję, za wszystkie lajki, za odzew, bo to dla mnie bardzo ważne. No i wesołych świąt. Na razie, cześć.